No już widzimy się w drugiej części. No, jeszcze będziemy o mur rzucać tym dyskiem.
O ten mur.
Ciekawe o ten mur, ten, ten. Ciekawe, czy się rozwali. No, no sprawdzamy, Kacper, rzucaj, czekaj. No, dawaj. Łohoho. Chyba za bardzo nic nie dało.
No nic nie dało.
No, kilka rzutów to będzie. No. No i co?
<laughs> No nic. Trochę jest porysowany, o i tu się...
<laughs> Coś czuję, że ten filmik będzie długi.
Ty, no nie ma farta, żeby go rozwalić.
No.
Łoho.
Zaraz się chyba na mur rozwali bardziej niż ten dysk. No kurde.
Dobra, nie, to próbujemy kolejny.
Czekaj. Nie no, Kacper, Kacper.
No.
No, to w tej, no, ale to pierwsze rzucamy z góry może, co nie?
Próbujemy drugim dyskiem. Dobra.
Da, to zaraz się widzimy w drugiej części. Kacper, chodź.
I
No, rzucamy ten dysk.
drugi dysk próbujemy. Tutaj coś.
Z tym starym to się za bardzo nic nie stało. Dawaj, Kacper. No, zobaczymy. No i patrzymy. To będzie... Myślę, że to się rozwali. No, to jest bardzo mocne. Kacper, jesteś! Dawaj! Ło, rozwaliło się! Blacha odleciała! Patrzcie, tu pierwsza część, a tu druga. <laughs> Dwie części. <laughs> Jak to walnęło? No, Kacper już przychodzi. Kacper!
No idę, idę, idę.
<laughs> Zobacz! Ten to już słabszy.
No.
No.
Widać właśnie, widać.
Ale chyba i teraz rzucamy nim, nim o mur.
No. Patrz, widać, o.
Wow. No. Dobra.
To już raczej chyba się nie przyda.
No. <laughs> Jaki rzut, Kacper! No, czekaj. No, dawaj! O! Nic się nie stało.
Coś tam od... Nie, coś tam odpada, no.
A właśnie, subskrybujcie nasz kanał, mój i Kacpra.
Subskrybujcie, warto.
Nic was to nie kosztuje.
Michał, łap.
<laughs> Kacper!
Patera.
Ej, no stało się. I... Nie, no kurde.
O! To.
Rozwaliło się? O, kawałek wiecie. O, płyta połamana, dysk.
Proszę.
O, połamało się. No dawaj, cały niech się rozwali.
Ła, chyba tę rękę.
Kacper, nic. I...
Nie, nic mi.
No to dobra.
Muszę być ostrożniejszy.
No, trzeba uważać. O, to jest... No kurde, rozwalaj się.
Czekaj, nie. Spróbujmy też tak zrobić.
<laughs>
Albo tak, patrz.
Eee, nie Kacper, dawaj. Dawaj, dawaj. O.
O, to chyba tyle.
No. Jeszcze możemy te dwa naraz rzucać. Kacper, dawamy, da, dawaj, dwa naraz rzucamy.
O. Ale jak z góry?